Dzień dobry. Firma VolvoKarlik w Poznaniu. Oferujemy samochód demonstracyjny dealera, model XC60 z benzynowym dwulitrowym silnikiem o mocy 190 koni, oznaczenie T4, z automatyczną 8-biegową skrzynią biegów. Samochód w wersji wyposażenia R-Design w kolorze białym z czarną, częściowo skórzaną tapicerką. Na zewnątrz charakterystyczne czarne wykończenia, dodatki, czarne relingi, czarne lusterka, sportowe, zintegrowane końcówki układu wydechowego, czarny błyszczący grill, 19-calowe sportowe felgi. W standardzie Full LED oświetlenie, dotykowy wyświetlacz centralny 9-calowy, elektroniczny zestaw wskaźników, systemem rozpoznawania znaków drogowych, z awaryjnym hamowaniem przed przeszkodą, systemem utrzymania pasa ruchu, wielofunkcyjna kierownica, systemem głośno mówiącym Bluetooth, sterowaniem radiem i tempomatem. Tapicerka ze specjalnymi oznaczeniami R-Design i obszyciami charakterystycznymi, fotele sportowe, elektrycznie regulowany fotel kierowcy z pamięcią ustawień, czarna podsufitka, chromowane wykończenia wnętrza, aluminiowe nakładki na pedały, najwyższej jakości wykończenie wnętrza, system Volvo On Call z możliwością zdalnego otwarcia, również odpalenia auta, czyli na przykład nagrzania auta w zimie przed wyjściem z domu. Charakterystyczny kształt tylnych reflektorów, elektrycznie otwierana tylna klapa. W tylnej kanapie otwór na dłuższe przedmioty, na przykład na narty, pod płaską przestrzenią załadunkową, również dodatkowa część na bagaże, zestaw naprawczy w standardzie, w pakiecie Park Assist przednie i tylne czujniki parkowania oraz kamera cofania, wyświetlacz dotykowy z wielorakimi funkcjami do wyboru systemowymi, możliwość zmiany motywów wyświetlacza centralnego elektronicznego, możliwość zdalnego zakupienia auta bez wychodzenia z domu. Możemy załatwić wszelkie formalności związane z finansowaniem, ubezpieczeniem. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do kontaktu bezpośredniego.